Cześć. Dziś kolejna odsłona świata arabskiego, kobiet arabskich. Dziś powiem mniej więcej, jak się ubierają. Styl ubrania mniej więcej odwzorowałam od... W sumie one się podobnie ubierają do nas Europejek, ale mają długie sukienki albo na przykład takie kwiatkowe. Ja mniej więcej tak to się ubrałam. Bluzka, do tego bluzka taka zapinana, spódnica. Oprócz tego mają długie płaszcze. Te płaszcze są białe, takie kremowe bardziej. Są bardzo długie aż do kostki i tak chodzą, jak jest nawet ciepło, nawet upalnie, gdzie one się nie rozbierają, nie chodzą na krótki rękaw, ale te, które noszą te chusty, bo te Turczynki, które nie mają chust, one wyglądają normalnie, tak jak Europejki. One nie zakładają takich długich płaszczy jak tamte.